Moi drodzy, wiecie, jak ciężko robić statystyki do tego typu tematów? Normalnie zwariowałam. O co chodzi? O to, że na przykład na jednej stronie znalazłam informację, że na przykład Grecy, kocha, kochan, Grecy panowie są na liście najlepszych kochanków świata, po czym znalazłam listę, na której greccy panowie są najgorszymi kochankami świata. No i teraz bądź tu mądry i pisz wiersze. A jeszcze najlepsze było to, że znalazłam jedne statystyki i to na takiej stronie, no, no na greckiej stronie, my, to się nazywa Protopsema, my na to mówimy Protopsema, czyli takie pierwsze kłamstwo, gdzie była, gdzie był artykuł o tym, że Grecja znajduje się w dwudziestu najbardziej demokratycznych państw świata. Normalnie to żeśmy się z Konstantinosem uśmiali, naprawdę ci ludzie mają straszną fantazję. Więc tak jak to mówił pan Churchill, te, wierzę tylko w te statystyki, które sam układam, także pod uwagę brałam statystyki takie, które mnie osobiście wydają się najbardziej prawdopodobne. A będziemy, moi drodzy, na Wirona, bo wiem, że Wirona się Wam z ostatniego filmiku podobała i przejdziemy się tym razem w zupełnie inną stronę, bo pójdziemy na dół i pójdziemy do takiego teatru Melina Merkury. Nigdy, szczerze mówiąc, tam nie byłam i nie wiem, czy w ogóle trafię tam, ale jeśli jak nie, to po prostu zatrzymam i będę szukać tej ulicy. Mniej więcej wiem, gdzie iść, ale on jest taki dosyć klimatyczny i dlatego chciałabym Wam go pokazać. Także jeśli interesuje Was ten temat, jak najbardziej zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolosny Agapitimu. Wiecie co? Tutaj samochody jadą. Zobaczcie, co ja mam. Tak, nowy mikrofonik. Mam nadzieję, że głos będzie tym razem lepszy. No bo niestety mój stary mikrofon się nie znalazł. Nie wiem, o co chodzi. On był taki bardzo puchaty, także bardzo możliwe, że po prostu moje kotki go zaatakowały, bo one nie lubią, żeby do domu przychodził nowy kotek. Może sobie pomyślały, że to jest właśnie jakiś nowy intruz i że trzeba się z nim rozprawić i gdzieś go może wywlekły. I tak teraz po prostu będę sobie go szukać. Mam nadzieję, że się kiedyś znajdzie, bo no, no też byłby bardzo fajny. Mam jeszcze do, dla Was jedną taką sprawę, czyli moi drodzy, od zeszłego tygodnia e, nasza grupa się bardzo powiększyła, czyli z jakichś cztery tysiące osiemset zrobiło nas się pięć tysięcy chyba sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, czyli wiecie co, wyszło mi jakieś trzysta pięćdziesiąt nowych widzów, z czego się bardzo, bardzo cieszę. I oczywiście tych moich nowych widzów witam bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Oczywiście znowu mamy ulicę, na którą trzeba uważać, no bo przecież w Grecji cię nikt nie przepuści. To już o, o tych fajnych greckich kierowcach to już Wam mówiłam zeszłym razem, ale teraz poczekajcie, szybciutko, udało się.
Mm. Ale dzisiaj będzie właśnie o tych dobrych rzeczach, moi drodzy, tak? W czym Grecy są najlepsi. I takim właśnie pierwszym tematem, o którym bym chciała Wam powiedzieć, w czym Grecy są najlepsi, no to ja już Wam o tym mówiłam we wrześniu, bo we wrześniu zrobiłam Wam taki vlog jak e, grecka służba zdrowia i mówiłam Wam o tym, że greccy lekarze są na szóstym miejscu najlepszych lekarzy świata. W tej chwili w tym samym rankingu oni są już na jakimś miejscu dziesiątym, jedenastym, coś takiego. A wyobraźcie sobie, że na pierwszym miejscu są lekarze z U S A, gdzie we wrześniu oni nawet nie byli w pierwszej dziesiątce. Ciekawe, jak to się stało, że oni się tak szybko w ciągu pół roku znaleźli na, na pozycji pierwszej. Trochę to dziwne. Także coś, coś w tym, coś w tym jest, o czym mówi pan Winston, Winston Churchill. No właśnie, ale co do właśnie tych naszych lekarzy, że oni są na właśnie tej takiej bardzo, bardzo... Gdzie ja miałam iść? Ja nie miałam iść tu, ja nie miałam iść tu, ja miałam iść tu. Że oni są na takiej wysokiej pozycji. Wiecie, co mi się wydaje, że to na pewno bardzo dużą rolę. Ja, was, ja wam tutaj te uliczki pokażę, tak, bo mówiliście, że chcecie widzieć uliczki, a nie moją gębę. Proszę bardzo, uliczki. Wiecie co, mi się wydaje, że tak, przede wszystkim greccy lekarze są bardzo empatyczni. Oni właśnie nie są, nie są takimi, takimi sztywniakami, wiecie. Ja na przykład z moimi wszystkimi lekarzami jestem na ty i tutaj na przykład ja się trochę pochylę, jeśli chodzi o tych moich lekarzy i coś wam o nich opowiem. I takim na przykład numerem jeden to jest na przykład mój ginekolog, jest naprawdę bardzo empatycznym człowiekiem, jest takim miłym, zawsze pogodnym, zawsze takim, wiecie, no, który ma dla was dobre, dobre słowo i nie traktuje człowieka, wiecie, jak następny numer w kolejce, tylko tak naprawdę, tak naprawdę bardzo indywidualnie. I powiem wam, no niestety my z Kostą straciliśmy cztery razy dzieci. No i było mi bardzo ciężko, powiem wam, że no bardzo strasznie to wszystko przeżyłam. I gdyby nie właśnie ten jego, to, to jego takie naprawdę niesamowite podejście do pacjenta, to takie bardzo empatyczne podejście do pacjenta, naprawdę był dla mnie w tych takich najtrudniejszych chwilach, był dla mnie dużą podporą, bym powiedziała. I no, gdyby nie on, to przeszłabym to przynajmniej psychicznie bym to przeszła dużo ciężej. No, popadłabym na pewno w jakąś konkretną depresję. Na szczęście tak się nie stało, jakoś, jakoś, jakoś mnie widzicie, że wyszłam z tego. I cieszę się, że mam też, że mam te chwile, w ogóle te straszne chwile mam już za sobą.
Bardzo się z tego cieszę. Po prostu życie idzie naprzód. Niestety nie wszystko to, co sobie umyśliliśmy w naszej głowie, się musi spełnić. Bywa, bywa też tak, że niestety nie wszystkie marzenia się spełniają. Następnym lekarzem, co do, co do naszych lekarzy, no to jest pan Christos Papadopoulos. To jest nasz taki lekarz ogólny, lekarz rodzinny. I powiem wam, że no podziwiam tego faceta za jego stalowe nerwy co do mojego męża, bo naprawdę, naprawdę mój mąż do niego dzwoni z każdą pierdołą, o, o każdej porze dnia i godziny. Nieważne, czy świątek, czy piątek, czy niedziela, jeśli ma coś w swojej głowie urojonego, no to do tego faceta dzwoni, no i się go pyta. No on zamiast mu powiedzieć, weź ty człowieku, lepiej idź do psychiatry, no to on mu tak właśnie z taką naprawdę, z takim stoickim spokojem mu na te wszystkie jego głupoty odpowiada. I naprawdę bardzo go za to podziwiam. I wyobraźcie sobie, jak mój Kostas miał taką, taki pomysł, że o, pojedziemy sobie do Polski, może ten, do Polski pojedziemy na stałe. To ja pierwsze, co mu powiedziałam, mówię, a ty wiesz, że ty w Polsce nie będziesz miał takiego Papadopulosa, do którego będziesz mógł sobie dzwonić o każdej porze dnia i godziny. Tutaj to ty, człowieku, będziesz się musiał zapisać do lekarza i czekać na wizytę, a zwykle, a zwykle u tego naszego Chrystusa to jest tak, że on go od razu przyjmuje albo, albo go przyjmuje na, na drugi dzień, w każdym bądź razie bardzo szybko go przyjmuje. I mówię do mojego Kosty, ja mówię, ty weź się lepiej naprawdę bardzo nad tym zastanów, co ty, co ty chcesz. No bo niestety, ale, ale jeśli chodzi o, o lekarzy, no to, no to Grecja naprawdę ma dobrych lekarzy. No i oczywiście nasza Poli, nasza dentystka. Poli uratowała moje zęby, bo ja powiem wam tak, ja mam zawsze, ja miałam zawsze bardzo duży problem z zębami. Moje zęby są po prostu z papieru. Dużo trochę jeszcze bardziej. Moje zęby są po prostu z papieru. Są, no są bardzo kruche. Ja je miałam przeblombowane i w ogóle ciągle u tego dentysty siedziałam. I w końcu, i w końcu ja po prostu wpadłam na taki pomysł, ja byłam już koło czterdziestki, to nie to, że byłam jakaś tam, wiecie, młoda laska, nie? Tak koło czterdziestki i mówię, mm, i mówię, Poli, może ja sobie je wszystkie w ogóle wyrwę i wstawię sobie nowe. Mówi, dziewczyno, jak ty to zrobisz, to po prostu zamiast, nie będziesz miała tutaj w ogóle kości. Συγγνώμη, όντως Μελίνα Μερκούρη, μήπως ξέρετε που είναι?
Ναι, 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 εκεί. Mhm. Okej. Ευχαριστώ. Przynajmniej wiem, gdzie iść. Powiedział mi, że mam iść do końca ulicy, a później skręcić w lewo. Miejmy nadzieję, że, że ten mój mikrofon zadziała i będziecie wszystko słyszeć. Może ja się oczywiście znalazłam tą ulicę, ale niestety jestem na takiej dosyć ruchliwej ulicy, więc ja chyba sobie skręcę tutaj w tą stronę, bo widzę, że tutaj jest ten stadion Melina Merkury, jest dosyć stadion, to jest nie stadion, tylko to jest teatr Melina Merkury. Także chciałam Wam go pokazać. Jest dosyć niedaleko. I teraz tak, właśnie, a jeśli chodzi o tą moją dentystkę, tą Poli, to po prostu uratowała, uratowała mi moje, moje zęby i naprawdę dała mi dobrą cenę. Jestem bardzo zadowolona. I powiem Wam tak, co do lekarzy, to ja lubię bardziej chodzić do facetów niż do e, kobiet. Dlatego, że ja, ja jestem zdania, że ja mam, e, pro, ja mam problemy hormonalne i ja na przykład wolę, żeby mój lekarz tych problemów nie miał. Ale co do dentysty, to ja właśnie wolę bardziej, kiedy jest kobieta, ze względu na to, że mam po prostu na wysokości mojej głowy mam zwykle no, dolną część tułowia człowieka, który robi mi te zęby. <laughs> W ten sposób wam powiem. To jest takie dosyć krępujące i dlatego wolę właśnie, żeby były kobiety. Dobra, następną sprawą, z czego są znani Grecy, no to musicie wiedzieć, że taka wyspa jak Ikaria jest w pięciu takich najważniejszych wysp świata, miejsc świata bym powiedziała, gdzie żyją ludzie najzdrowsi i najbardziej długowieczni. To jest taka, to jest taka wyspa w pięciu najbardziej długowiecznych miejsc świata. O, tak bym powiem. Na Ikarii taki przeciętny mieszkaniec dożywa dziewięćdziesiątki i właśnie nie ma tam żadnych, nie cierpią na przewlekłe choroby, ani na demencję starczą, wyobraźcie sobie. Co może być tego powodem? No na pewno tego powodem jest, jest to, że oni właśnie często udziela, żyją bezstresowo. To jest taka typowa grecka wyspa Siga Siga. Patrzcie, idę pod górę i się po prostu trochę, ale zobaczcie, jaka tam jest, jaki tam już jest widok. A my sobie pójdziemy tutaj, bo tutaj już zaczyna się ten, ten teatr. Mam nadzieję, że będzie ładnie.
No i oczywiście, co dalej powoduje, że ci ludzie są tacy długowieczni? No na pewno to, że oni właśnie dużo wina piją, słyszałam. No i oczywiście dieta ich, czyli ta dieta śródziemnomorska, która jest uważana za, za taką dietę, ale tutaj jest wysoko fajnie, za taką dietę najzdrowszą i za taką dietę, no przede wszystkim najzdrowszą dietę świata. A co do diet, no to następny punkt, bo grecka kuchnia jest uważana za najlepszą na świecie, jedną z trzech najlepszych na świecie, bo w jednych statystykach znalazłam, że ta kuchnia grecka jest na drugim miejscu, jest Italia, Grecja, Japonia, lub jest na trzecim miejscu, czyli Italia, Japonia, Grecja. Sobie pójdziemy jeszcze bardziej do góry. Podejrzewam, że będzie tutaj bardzo ładny widok. Szkoda, że ja wcześniej tędy nie szłam. Zobaczcie. Widoków. O, ho, ho. Bardzo ładnych widoków, jak mrówków. No. E, a jeśli chodzi właśnie o kuchnię grecką, już wam, ja już Wam robiłam filmik o greckiej kuchni. To możecie go sobie zobaczyć, jakie tam są wspaniałości. No oczywiście taka, taką grecką kuchnię, taką grecką potrawą, która naprawdę jest znana na całym świecie, to jest na pewno musaka. To jest na pewno, patrzcie, nie wiem, czy ja tutaj weszłam tak jakoś dziwnie i kotek. Dziwnie i kotek. Cześć kotek. Cześć koteku. Ale to ja chyba powinnam się tutaj w tym momencie. Uhuhu. Tak, w drugą stronę. O kuchni greckiej już Wam właśnie robiłam vloga. No moim, no nie, nie ukrywam, że moją taką najlepszą chyba grecką potrawą to są oczywiście te suflaki, czyli ta pita me gyros. No i oczywiście spanakopita, czyli to ciasto ze szpinakiem i z fetą jest zajebiste. Także jeśli chodzi o kuchnię grecką, to bezapelacyjnie jest jedną z najlepszych kuchni świata i tutaj właśnie chyba nikogo nie zaskoczyłam. No i właśnie jeśli, co jeszcze Grecy mają do siebie, oni lubią pić tą kawę, prawda? Oni tą kawę się to piją całymi dniami. I tak grecka kawa, czyli są trzy greckie kawy, które są właśnie w takiej, takiej pierwszej dziesiątce najlepszych kaw świata, to jest Freddo Cappuccino, to jest Freddo Espresso i to jest oczywiście ta ich frappe. Ja wiem, ja też myślałam, że Freddo Espresso i Freddo Cappuccino będzie włoska, ale okazało się, że jest grecka. Patrzcie, tyle lat tutaj żyję i nie wiedziałam tego. Ale ja podejrzewam, że tak Grecy żadnej Ameryki nie odkryli. Oni po prostu wzięli te Najpopularniejsze włoskie kawy i zrobili je na zimno. No bo no, cappuccino jest ciepła, a freddo jest zimna. I tak samo e, freddo espresso e, jest, tutaj jest zimna, no a jeśli chodzi o Włochów, to jest e, ciepło. Tutaj chyba też znowu nie przejdę. Jak oni tutaj cholera porobili, no. Takie, takie uliczki po prostu ślepe, gdzie do cholery nie można przejść w ogóle. Znowu coś mi się wydaje, że się wrócę, ale wiecie co? Takie chodzenie po górach, tak jak ja mam tutaj, to jest kurczę najlepsze na mięśnie nóg. Czy ja przejdę sobie tym sadem tutaj? Nie, nie przejdę. Nie przejdę, czyli muszę iść drugą uliczką i mam nadzieję, że tam to już przejdę. No ale przynajmniej mieliście fajne widoki. Jeszcze fajne widoki będą. Tak, to by były kawy. Czyli te greckie kawy są w czołówce najlepszych kaw świata. Następny punkt, moi drodzy, no to oczywiście greckie plaże. Tutaj też nikogo nie zaskoczę, bo plaże Grecji są w czołówce najlep- naj, najpiękniejszych plaż świata. Oczywiście Navagio na wyspie Zakynthos jest na drugim miejscu właśnie najpiękniejszej plaży świata. Oczywiście w zależności od rankingu, gdzie patrzycie, ale najczęściej ona jest na drugim, ale na pewno jest w pierwszej dziesiątce. Następne, następnie na pewno jest, jest plaża Myrtos, jest w dziesięciu najpiękniejszych plaż świata, albo w takiej, takiej właśnie czołówce, albo oczywiście również plaża Balos na Krecie, albo Elafonisi na, na Krecie też bryluje w dziesiątce najfajniejszych plaż świata. Ale musicie też wziąć pod uwagę jeden fakt, że no Grecja to, to nie Wyspy Karaibskie, ani, ani oczywiście nie Bahamy, więc tutaj nie ma takiego tropikalnego klimatu, który właśnie sprzyjałby temu, że te, że te wyspy greckie, że te plaże greckie są takie piękne. Ale musicie przyznać, że naprawdę, jeśli chodzi o Europę, to te plaże są tutaj najład-, najładniejsze. Na przykład widzicie, w mojej pracy ja często rozmawiam z Grekami, którzy mieszkają w Hiszpanii. Właśnie jeśli chodzi o Google AdWords. Ja właśnie też się ich, oni są właśnie z Barcelony. Ja się ich też właśnie często pytam, jak to tam właśnie jest z tymi plażami, czy są ładne plaże i tak dalej. Oni mi powiedzieli coś takiego, że Hiszpania to jest architektura. To jest, że jest bardzo ładna architektura, ale jeśli chodzi o plaże, no to są takie naprawdę w porównaniu do Grecji są bardzo zwyczajne. Nie ma tutaj nic specjalnego.
I mówili mi, że właśnie ta galazio nero, czyli te, te, ten taki, ten taki błękit z turkusem, tak jak właśnie ma to Morze Jońskie w Grecji, no to w Hiszpanii tego nie ma. I wydaje mi się, że tutaj w Europie właśnie takie piękno właśnie ciężko tutaj zobaczyć w Europie. Cholera, co to? No i teraz następny punkt, moi drodzy, ostatni już. No to oczywiście turystyka, nie? W sumie turystyka chyba powinna być na, w takim pierwszym punkcie i takim najbardziej konkretnym, bo jakby nie było, Grecja jest w czołówce państw, jeśli chodzi o wybór na taki wakacyjny urlop. No, bryluje. Zobaczcie, jak już jesteśmy wysoko. Bryluje. I właśnie jeśli chodzi o popularność greckich wysp, to wiecie, jaka wyspa jest najpopularniejsza na całym świecie z wszystkich greckich wysp? To nikogo nie zaskoczę. To jest Santorini. Ona jest w takich czołówkach naj, najładniejszej greckiej wyspy, w czołówkach miejsc w Grecji, gdzie obcokrajowcy właśnie najczęściej wybierają. A muszę wam powiedzieć, ten, kto jest ze mną troszeczkę dłużej, to wie, że to nie jest mój, to nie byłby mój wybór, bo ja... O, ale dziwnie to wygląda. Teraz wam pokażę. Bo ja nie uważam Santorini za najładniejszą wyspę grecką. Ja na, za, za najładniejszą wyspę grecką uważam Kefalonię. Nikogo oczywiście znowu tutaj nie zaskoczę. Ten, kto mnie więcej ogląda. I tak patrzę właśnie, jak ja bym tutaj mogła przejść. A wy mi w ogóle powiedzcie, jakie, jakie waszym zdaniem jest wasze takie ulubione miejsce w Grecji. A ja się, moi drodzy, wyłączę. Przejdę, muszę wy-, przejdę sobie chyba raczej tutaj i pokażę wam to miejsce. Pokażę wam to miejsce z góry. Moi drodzy, dotarłam na górę. Zobaczcie, jaki niesamowity widok. I tak, i tutaj widzicie, tutaj z tej strony mamy, ja sobie tutaj stanę, mamy, mamy stadiony, a tutaj mi się wydaje, że z tej strony, z tej strony za mną, gdzie jest to zielone, to pewnie jest teatr Melina Merkury, ale tego teatru niestety z tej strony nie widać. Ale zobaczcie, jaki fajny widok. Widok jest niesamowity, prawda? Może bez mojej gęby, bo niestety nie wszyscy lubią, nie wszyscy lubią moją gębę.
Boicie się wysokości? Ja nie. A mój bojączek mąż się boi. On się zresztą bardzo dużo rzeczy boi. Ślicznie, co? Fajnie było, w ogóle fajnie było się z wami powspinać. Mam nadzieję, że wspinając się nie zadyszałam się za bardzo, że rozumieliście, o co mówię. Mam nadzieję, że mój nowy mikrofon się jak najbardziej sprawdzi i nie będzie żadnych szumów i w ogóle będzie czyściusieńki, jak, jak, jak kryształ ten głos. Ale wiecie co, bo siedziałabym sobie tutaj jeszcze troszeczkę. Chyba sobie tutaj jeszcze troszeczkę posiedzę, bo jest fajnie naprawdę. I w sumie niedaleko jest od mojego domu. Powiem wam, no piechotką, no to ja musiałam zrobić jakieś dwadzieścia pięć minut, bo tak mniej więcej było. E, tak jak do was mówiłam, no tak, dwadzieścia minut zrobiłam i tak szłam e, jeszcze pięć minutek, zanim włączyłam mój ten, mój telefonik. Ale ładnie, naprawdę ładnie. E, moi drodzy, kochani widzowie, życzę wam e, udanego popołudnia, udanego tygodnia. Mam nadzieję, że fajnie, żeście ze mną przeżyli ten czas, za który wam oczywiście bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Buziaki z Aten. Pa, pa!